Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj trening, ale tylko urywki, a pogadamy sobie o hantlach, bo temat przewija się w komentarzach, więc warto go poruszyć. A my sobie lecimy dzisiaj barki, ramiona.
Duże fety, superstar jak Kylie Jenner. Wiesz, jak jest, lubimy, dalej czuję gdy czuję ciebie. Chopin, studio, hotel. Chcę cię teraz, nie chcę potem. Narodowy flow. Nie chcę żadnej innej panny, tylko ją. Ona robi to, co wszystkie inne chcą. Jest jak anioł, bo ma w sercu czyste zło. Szarego auta.
Baby, I want to party. Come on right to the dance floor. I wanna spend the day off and everybody's moving. So come on, keep on grooving. So if you wanna party, come on and get your power. The power to the groove.
Przysięgam to na mamę. Wchodzę tu jak Haaland na tą pierwszą bazę. Najlepszy lek, aby zapomnieć, to jest iść na jakiś melanż. Dzwoni do mnie Ania, potem dzwoni do mnie Ela. W shortach nic nie widzę, oczy jak zepsuty ekran. Mówię na nią speed, bo ciągle na mnie szczeka.
Temat, jaki poruszymy, to temat hantli. Co, jak, dlaczego i czy jest to już finalny zestaw. Nie jest to finalny zestaw, czy też zestaw, który będzie na stałe. Mam nadzieję, że H M S nas czymś kiedyś zaskoczy i zrobimy nowy, fajny set. Dlaczego polecam hantle H M S H G? Przede wszystkim z tego względu, że mamy tutaj cena równa jakości, a nawet jakość wyższa od ceny. Doświadczenie z hantlami mam w sumie największe z całego sprzętu w siłowni, ale pogadajmy sobie właśnie, dlaczego H M S H G. Początkowo były przeróżne hantle, zaczynając od hantli jakichś tam stalowych, po hantle bardzo ładne, bo Marbosportu, ale pojawił się też mały problem.
W Marbo Sport hantle są o tyle fajne, że możemy sobie je serwisować samemu, ale no właśnie, czy ten serwis był taki, jakbyśmy chcieli? No niekoniecznie. E, oponki dość e, sporo kosztowały na te hantle. Przy wymianie e, obciążeń, czy też wymianie samych gumek na hantlach pojawiły się problemy takie jak odkręcenie śruby, która jest osadzona właśnie w, w tym gryfiku. Dodany jest tam klej taki, który naprawdę nie chciał puścić nawet pod kluczem udarowym, takim kluczem naprawdę konkretnym, który zerwał śrubę, no i gryfik nadawał się do wyrzucenia. Ten gryfik gdzieś mam, także mam nadzieję, że będę pamiętał i przy okazji Wam go pokażę. Jeśli nie, to przepraszam. I pomimo tego, że naprawdę mogliśmy sobie serwisować te hantle, to nie miało to większego sensu, bo nawet gabaryt pięćdziesiątek był zbyt duży, aby wygodnie robić barki. Co prawda design hantli był bardzo fajny, ale w tej cenie możemy mieć taki zestaw na domowej siłowni. W zupełności nam wystarczy. Naprawdę mega trwały, już kilka razy upadły, nie z mojej winy. Znajomy, który trenował, rzucił i naprawdę jestem mega zadowolony, bo kąt, pod jakim upadła hantla, świadczył tylko o tym, że się gdzieś tam wygięła, tak jak u Roberta wiele osób rzuca hantlami i te hantle się wyginają. Tak tutaj nie ma tego problemu, jestem mega, mega zadowolony. Kolejnym aspektem tych hantli to była przede wszystkim cena. No powiedzmy sobie szczerze, taki zestawik za siedem osiem tysięcy to po prostu bajka dla naszej kieszeni. Z tego względu, że mamy zestawy podobne, ale musimy dać dwadzieścia trzydzieści tysięcy i ta tolerancja wagowa nie jest perfekcyjna. Mimo tego, że mamy tam e, tolerancję, to i tak nie jest to idealne, a wyłożyć z dwadzieścia trzydzieści tysięcy to możemy na naprawdę mega, mega fajną siłkę i e, w tym mieć jeszcze zestaw tak ładnych hantli, jakie robi H M S, bo naprawdę odkąd zmieniłem kolorystykę siłowni, mega mi się one podobają. Co dla mnie było ważne, e, a przejdźmy sobie do hantli, które używałem. Były to hantle heksy, też H M S-a. Przede wszystkim bardzo fajny był uchwyt, który jest tutaj zgrubiony, tutaj jest troszeczkę cieńszy niż na środku, dzięki czemu każda z osób, czy osoba ma potężne dłonie, czy szczupłe, dobierze sobie te hantle w odpowiedni sposób, tak aby się wygodnie trenowało. W poprzednim zestawie, o którym już mówiłem, był ten problem, że na przykład miałem zestaw, w którym hantla pięć kilo miała cieniutki uchwyt, a hantla pięćdziesiąt miała przepotężny uchwyt, co sprawiało duży dyskomfort.
Przy treningu i e, ciężko było się przyzwyczaić. Zawsze gdzieś tam dużo ciężej było te pięćdziesiątki dźwigać, bo jak człowiek zrobił całe e, serię na hantlach o tych samych czy też podobnych uchwytach, to te pięćdziesiątki miały przepotężny uchwyt i było to dość problematyczne. Tutaj mamy naprawdę fajnie to rozwiązane i jest to mega duży, duży plus właśnie za takie uchwyty. Jakościowo i cenowo są to hantle naprawdę rewelacyjne, spisują się świetnie. Jestem mega pozytywnie zaskoczony, mimo tego, że byłem gdzieś tam przeciwnikiem takich hantli do domowej siłowni, to po czasie wiem, że jak macie dobrze wyłożoną podłogę i takie hantle, to naprawdę na lata Wam to starczy, bo jest to naprawdę mega dobrze wykonane, a H M S dba o to, aby klient był zadowolony i wiem, że tutaj dość mocno chwalę, ale naprawdę w H M S-ie mogę sobie wyposażyć siłownię. Widzowie, tyle o hantlach, pompa naprawdę mega, mega wjechała. A jeszcze powiem Wam, e, odnośnie cen w H M S. Zawsze marzyła mi się brama narożna, ale zawsze gdzieś tam obserwowałem, że trzeba by było wyłożyć około dwudziestu do trzydziestu tysięcy. No i gdzieś tam bardziej byłem na nie niż na tak. A w H M S-ie możecie mieć świetną bramę za niecałe dziesięć tysięcy złotych, także naprawdę robi ta brama robotę. W zupełności wystarcza do mojej siłowni i naprawdę ilość ćwiczeń, jakie tu mamy, jest wręcz przepotężna. Zmieniam w przyszłości tylko ławkę, bo gdzieś tam ta ławka nie do końca mi zaczyna pasować pod wyciskania. Z tego względu, że właśnie trenuję na ławce dość twardej, to jest to dość spora różnica i wyciska mi się dużo lepiej na takiej ławce, mimo tego, że ta ławka jest naprawdę świetna, mega wygodna. E, początkowo porównywałem sobie do mega wygodnego fotela, ale no po czasie potrzebuję czegoś, żeby podźwigać ciężary, bo wiele osób pisze: Krzychu, kiedy wracasz na ciężary? A żeby wrócić na ciężary, to wi-, wiecie sami, że powoli się zbroję. Gryf olimpijski z H M S-u, o tym też sobie niedługo pogadamy. I ciężary olimpijskie, także powoli się szykuję pod powrót na ciężary, ale do tego czasu jeszcze troszeczkę trzeba wrócić do zdrowia, do formy i żeby ta masa była jak największa. Oczywiście pół żartem, pół serio. Dzisiaj taki lekki, mały trening, mała pogadanka. Dziękuję Wam za to, że tak liczne grono odbiera te filmy. Prawie trzy tysiące wyświetleń, e, w ostatnim czasie jednego filmu, średnio półtorej do dwóch tysięcy Was ogląda. To naprawdę jest mega miłe. Przyszły suby, a z subami Jest dla Was konkursik. Wystarczy, że udostępnicie, subskrybujecie, zostawicie komentarz, jakie ćwiczenia lubicie robić na siłowni, a ja wylosuję jedną z osób, która wygra albo Fokusa, albo argininkę, albo zestawik. Zależy od tego, jaki odbiór będzie tego filmu. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. A, jeszcze sobie powiedzmy o jednej sprawie. Tam u góry jest coś, co muszę Wam pokazać i coś, o czym bardzo, bardzo intensywnie myślę. Także czekajcie do kolejnego odcinka i uchylimy rąbka tajemnicy, pogadamy, omówimy, zobaczymy, jak Wy na to zareagujecie i co Wy o tym sądzicie. Bądźcie cierpliwi, cierpliwi. Ja się z Wami żegnam. Udanego weekendu, pozdrowionka, hej!